dziewiątego stycznia zapraszamy do wspólnej zabawy na Wielkim Balu Sportowca. Tylko u nas. Transmisja live.
Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.
Pierwsze punkty zdobył Jakub Dłoniak, który trafił na dzień dobry za linię szóstego metra siedemdziesiątego piątego centymetra. Chwilę później znów Dłoniak w roli głównej. Śląsk doskonale wszedł w mecz i błyskawicznie objął wysokie prowadzenie jedenaście do dwóch. Na trzy minuty przed końcem Denis Ikowlew trafił trójkę z ósmego metra. Gospodarze odskoczyli na dystans trzynastu oczek. Kwartę zakończył niemal równo z syreną Mantas Czesnauskis. Śląsk wygrał inauguracyjną część meczu dwadzieścia osiem do trzynastu. Początek drugiej kwarty z przewagą Anwilu, ale Śląsk zrobił swoje. Publiczność w hali Orbita rozgrzał między innymi Roderick Trajsk, efektownie wkładając piłkę do kosza. Gospodarze na pięć minut przed końcem pierwszej połowy prowadzili trzydzieści sześć do dwudziestu pięciu, a po dwóch kwartach było czterdzieści osiem do trzydziestu trzech. W trzeciej obie drużyny grały systemem kosz za kosz. W połowie tej odsłony Śląsk prowadził pięćdziesiąt osiem do czterdziestu czterech. Tyle samo punktów dzieliło zespoły także na trzy minuty przed końcem kwarty. Po końcowej syrenie na tablicy widniał wynik siedemdziesiąt trzy pięćdziesiąt trzy. Ostatnie dziesięć minut zaczęło się od dwóch trafień Chase'a Simona, najlepszego gracza gości. Anwil potrafił seryjnie punktować. Początek ostatniej odsłony to seria piętnaście trzy dla włocławian. Udało się jednak ją przerwać. Ostatecznie Śląsk wygrał pewnie dziewięćdziesiąt jeden do siedemdziesięciu czterech, dwadzieścia cztery oczka. Najwięcej dla Śląska rzucił Jakub Dłoniak.
Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.